Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś ponownie jesteśmy na plantacji rzepaku. Zabieg na tak zwane opadanie płatka. Środek, jakim, jaki stosuję, to jest Propulse w dawce jeden litr na hektar, czyli w tej dawce zalecanej. Dodatkowo dodaję Agravite Aktive siedemdziesiąt pół kilo na hektar oraz Mavericke Supreme, nowość, niby super ekstra odporny, e, odporny, czyli bezpieczny, znaczy się dla pszczół. E, planuję jeszcze po, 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 po tym zabiegu, gdzieś pewnie za, za jakieś tam siedem osiem dni, zobaczymy od nalotów e, i występowania szkodników, jeszcze zabieg na pryszczarka zrobić osobno i dodatkowo może dodam jeszcze ze sto dwadzieścia gram tebukonazolu, żeby ochronić te późniejsze kwiaty, które kwitną, będą kwitły, bo rzepak ma bardzo dużo pąków jeszcze zielonych, ale z racji tego, że jest bardzo duże nasilenie zgnilizny twardzikowej, no to postanowiłem tutaj po konsultacjach z kolegą i z doradcą, no nie czekać już za, za długo, jechać z tym zabiegiem. Co prawda już te pierwsze płatki opadły gdzieś dwa dni temu, nie było tego dużo, ale już powiedzmy potencjalne infekcje mogły się tutaj, mają, że tak powiem, powyżkę, pożywkę, pożywkę, na której mogą żerować, z której mogą jakby wziąć się następne infekcje, bo jak wiecie, główną, głównym jakby nośnikiem infekcji są właśnie płatki, które opadły. Najczęściej spadają one gdzieś tam na dolne liście, które, które są mokre, no i tam rodzi się zalążnia, grzybnia i tak dalej i, i to jest jakby źródło infekcji. Dlatego tutaj no nie można opóźnić tego zabiegu za bardzo. Powiem szczerze, że żałuję, że nie pojechałem na zielony pąk, na ten późniejszy trochę ten luźny pąk, żad-, żadną azoksystrobiną, gdzie no wtedy miałbym zabezpieczony rzepak. O, lanca idzie, rzepak, no co za kurde. Ech, miałbym zabezpieczony tutaj ten temat, jeszcze powiedzmy mógłbym z tydzień czasu sobie opóźnić ten zabieg i jakby tą ochronę miałbym przedłużoną. No i właśnie dlatego myślę, że jeszcze dodam tebukonazolu. No zobaczymy, kiedy ten zabieg na pryszczarka będę wykonywał. Wtedy pewnie no już dodam tebukonazolu również, żeby, żeby troszkę przedłużyć działanie yy, ochronne, te fungicydowe. No jak widzicie, rzepak jest no super. Nie będę bardziej się tutaj nad nim zachwycał, bo, bo, bo obym nie wykrakał. Gdzieniegdzie sięga do bocznych lusterek, bocznych lusterek, bocznych świateł tych górnych na słupkach. Są takie miejsca w dołkach. Pryskałem Atorę już koło domu. E, no to naprawdę Fajnie, fajnie te rzepaki wyglądają. Praktycznie każda z tych odmian, jakie mam, yy, Exquisite był ciut późniejszy, co mogliście zauważyć. Teraz też jest, jest powiedzmy, nie kwitnie tak intensywnie jak e, Rohan czy Atora, czy tam też Riki, ale ogólnie rzepaki są, są bardzo fajne, obiecująco wyglądają. E, słodyczka o dziwo jakoś ostatnio nie ma, za to pojawił się chowacz, podobnik, ten, który w tym momencie jest najniebezpieczniejszy, bo jak pierwsze łuszczyny zaczynają się nam zawiązywać, on e, wgryza się, składa jaja, a i w to miejsce później jeszcze dołącza się, dołącza się pryszczarek i, że tak powiem, z nasionkami robią porządek w łuszczynie. Dlatego tutaj ważne, żebyśmy przypilnowali ten zabieg. Wiem, że wielu z Was, tak jak to wcześniej też mówiłem, uważa, że słodyszek w dalszym ciągu on tam, jeżeli powiedzmy pierwsze kwiaty się pokazują i on żeruje, no to zapyla. Racja, tylko tak jak mówiłem, pod jednym warunkiem, że on chodzi tylko na kwiatach. Bo jeżeli yy, mamy taką sytuację, że rzepak kwitnie tam w dwudziestu do trzydziestu procentach i słodyszek siedzi na kwiatach, ale dodatkowo siedzi też w pąkach kwiatowych, na pąkach, no to niestety, ale, ale niszczy te pąki. Także ja, tak jak mówiłem, wolę zwalczyć słodyszka, a dbać o pszczoły, niech one zapylają, niż pozwalać jemu żreć. E, Jestem też po, po oprysku na chwasty w jęczmieniu jarym. Tam poszedł aksjal komplet, e, czyli aksjal ten wzbogacony o substancję na chwasty dwuliścienne oraz pajk. E, no jęczmień wygląda, <laughs> jęczmień wygląda fajnie, ale cała plantacja wygląda jeszcze ciekawiej, bo, bo jest sporo rzepaku zostawało po zimie, który kwitnie. No i nie wygląda to fajnie, no. Nie jest to, powiedzmy, wizytówka moja, jeżeli chodzi o uprawy. E, jutro planuję jechać odchwaścić groch, może wezmę kamerę i coś tam też nagram. E, oraz jestem po te dwójce w pszenicach częściowo. No z pszenicami jest pewien problem, mianowicie e, no zaczyna, zaczyna. Gdzieniegdzie pojawiają się objawy e, zgorzeli podstawy. No i to jest choroba, z którą sobie już teraz w żaden sposób nie poradzimy. Mało tego, tak naprawdę jeżeli mamy e, już tą chorobę na plantacji, na polu, w ziemi, brzydko mówiąc, to bardzo jest małe prawdopodobieństwo, czy tam bardzo mało środków radzi sobie z nią zapobiegawczo, interwencyjnie. E, tutaj jedynym kluczem do, do za, za, zapobiedzenia tej infekcji, zaniechania jej, jest porządna uprawa orkowa mm, i płodozmian. No dziwo, najwięcej yy, zgorzeli mam w miejscu, gdzie ostatnio był groch. Tak więc e, mówi się, że najwięcej występuje ta choroba właśnie w monokulturze, a ja monokultury nigdzie nie mam. No nie ma tego dużo, Specjaliści to, że tak powiem, oglądali, no różne padały opinie, mam wtyki, że tak powiem, w Piorinie. Poprosiłem o, o zweryfikowanie plantacji, trochę tutaj pracownicy Piorinu, a są oni no, na najwyższym poziomie, jeżeli akurat chodzi tutaj akurat o tą konkretną osobę, uspokoili mnie troszkę, że, że są plantacje, na której na dziesięć wyrwanych roślin siedem jest porażona. Jest to wina oczywiście niesprzyjających warunków wiosną, było mi mokro, zimno, e, więc warunki bardzo sprzyjające tej, tej konkretnej chorobie. Ogólnie pszenice wyglądają no dobrze, no tylko no martwi, martwi te, martwi ta choroba. Najbardziej martwi to, że nie można sobie z nią poradzić. To jest taka kiła pszenicy. E, no trudno, tutaj trzeba będzie się starać trochę może jeszcze dolistnie podratować te pszenice, zobaczyć. No nie wyglądają źle, no. Rośliny, które są porażone, są niższe. E, przede wszystkim są niższe. Dodatkowo dostały jeszcze strzała antywylegaczem i kwadro, co spowodowało jeszcze większe przyhamowanie wzrostu i, i, i plantacja nie jest równa. No trudno, trzeba będzie z tym żyć. E, jutro, tak jak mówię, spróbuję skończyć tę dwójkę, może też coś tam nagram i odchwaszczę groch, to już muszę koniecznie zrobić na dwuliścienne. E, to trzeba będzie wykonać. A chciałbym jeszcze zrobić... Yy, co chciałbym zrobić? Jak ja tylko się tu zapomyślę. Yy, a no i muszę, muszę już pojechać z, z odżywkami w jęczmieniu jarym. Także ten nawał prac naprawdę jest teraz bardzo duży. Na pewno też sami możecie tego doświadczyć. Yy, z ciekawostek to powiem jeszcze to, że, że miały dzisiaj mi się prosić trzy lochy. Zazwyczaj jest tak, że chyba nawet mówiłem o tym w poprzednim filmie, że, że te porody się bardzo opóźniają, o, niekiedy o cztery pięć dni nawet, a dzisiaj jak w mordę strzelił, wszystkie trzy się proszą, jedna się oprosiła, ma czternaście, następne dwie się proszą, także no w szoku jestem, że, że tak się zgrały w czasie. To będzie tyle, Karuś oczywiście ze mną jest. Karuś? No pokaż się tu chociaż, guzik pewnie go nie widać. E, dzięki za wszystkie pozytywne komentarze. Fajnie by było, jakby ludzie, którzy dają łapki w dół, powiedzieli czemu, co im się nie podobało i tak dalej. W jakiś sposób u-, uargumentowali swoje wypowiedzi. Nie tylko anonimowo klikając w dół, bo się nie podoba, bo nie, tylko jakby coś powiedzieli, czemu, dlaczego, po co, tak, a nie inaczej. To też by było fajnie, można by wiedzieć, co ewentualnie powiedzieć, a czego nie powiedzieć. E, I tyle. Wreszcie dzięki wielkie e, za wszystkie pozytywne komentarze, subskrypcje i tak dalej i tak dalej. Dzięki, trzymajcie się, cześć.